Wyobraź sobie, że policja stoi przed serią włamań. Każde miejsce wygląda inaczej, ale w każdym jest coś wspólnego. Sposób, w jaki złodziej się poruszał, co zabierał, jak wchodził do środka. To właśnie modus operandi, czyli sposób działania. W kryminalistyce modus operandi to jeden z najważniejszych tropów. Powtarzalny schemat, który pozwala połączyć pozornie nierozwiązane przestępstwa w jedną całość. Pochodzi z łaciny i dosłownie znaczy sposób działania, ale w praktyce to dużo więcej niż zwykła technika. To mapa zachowań przestępcy, jego przyzwyczajenia, wybory, a czasem wręcz sygnały, które mówią, to zrobił on. Może być bardzo oczywisty. Ktoś zawsze wchodzi przez okno, zabiera tylko biżuterię i ucieka tą samą drogą, ale może też być subtelny. Sposób, w jaki manipuluje ofiarą, jak ucieka, jak zostawia ślady, wszystko tworzy wzór, który detektywi mogą wychwycić. Dlaczego modus operandi fascynuje? Bo jest jak cyfrowy odcisk palca w świecie realnym. Nie musisz widzieć sprawcy na własne oczy. Jego zachowanie samo w sobie staje się dowodem. A dla psychologów przestępczych modus operandi to okno do umysłu. Pokazuje, jakie cechy dominują w osobowości przestępcy, jak planuje, jak reaguje na stres, a czasem nawet jak się bawi podczas popełniania przestępstwa. Modus operandi i psychologia idą ze sobą w parze jak Sherlock Holmes i jego lupa. Na podstawie powtarzalnych zachowań można wyciągnąć wnioski o umiejętnościach, inteligencji i cechach charakteru przestępcy. Metodyczność versus improwizacja. Niektórzy przestępcy działają chaotycznie, inni są niezwykle skrupulatni. Policja i profilerzy widzą w tym wskazówki, kto stoi za przestępstwem. Umiejętności techniczne i doświadczenie to sposób otwierania zamków, wybierania celów, manipulacją ofiarą. Wszystko to tworzy wzór. Schemat versus podpis. Ważna różnica. Modus operandi to technika, czyli jak działa przestępca. Sygnatur to jego pieczęć, coś unikalnego, co robi dla własnej satysfakcji, co zazwyczaj nie zmienia się w czasie. Modus operandi może się dostosowywać i ewoluować. Na przykład, żeby uniknąć schwytania. Weźmy Teda Bundy'ego. Jego modus operandi był perfekcyjnie przemyślany. Zdobywał zaufanie kobiet, udając policjanta lub studenta potrzebującego pomocy. To jego metoda, schemat działania. Ale sygnatur? Brutalność i manipulacja, które były wyjątkowo charakterystyczne. Dzięki analizie jego powtarzalnego modus operandi śledczy byli w stanie połączyć wiele spraw i przewidzieć możliwe kolejne działania. Wyobraź sobie, że policja dostaje zgłoszenie o napadach w różnych częściach miasta. Na pierwszy rzut oka wydaje się to niepowiązane. Różne miejsca, różne godziny, różni ludzie.
Ale detektywi zauważają schemat. Zawsze zostawia ślad w postaci połamanej klamki. Zawsze ucieka tym samym wyjściem. Zawsze wybiera mieszkanie na parterze. Ten schemat to modus operandi. Modus operandi pozwala śledczym łączyć sprawy, przewidywać zachowania i tworzyć profil przestępcy. Przykład z życia. W sprawach seryjnych zabójców, jak w przypadku Zodiaka, modus operandi był kluczem do śledztwa. Policja mogła łączyć różne przypadki poprzez charakterystyczne cechy działania. Miejsce ataku, sposób kontaktu z ofiarami, a nawet listy i symbole wysyłane po zbrodni. Dzięki temu nawet bez bezpośredniego dowodu można było wytypować obszar działania i możliwą grupę wiekową czy cechę sprawcy. Najsłynniejsze przykłady modus operandi w historii kryminalistyki. Ted Bundy, mistrz manipulacji. Jego modus operandi był prosty, ale genialny w złowieszczy sposób. Udawał kontuzjowanego policjanta albo studenta potrzebującego pomocy. Ofiary mu ufały, a on wciągał je w pułapkę. Bundy zmieniał modus operandi w zależności od okoliczności, co utrudniało schwytanie, ale jego sygnatur, brutalność i przemyślana manipulacja pozostały niezmienne. John Wayne Gacy, klaun i seryjny zabójca. Gacy prowadził podwójne życie, na co dzień był szanowanym członkiem społeczności, a w nocy działał w brutalny sposób. Jego modus operandi polegało na zwabieniu młodych mężczyzn do piwnicy i tam ich mordowaniu. Powtarzalny schemat pomagał śledczym zrozumieć jego działania, a kontrast z codziennym życiem tylko podkreślał jego psychopatyczną naturę. Zodiac Killer, zabójca z listami. Modus operandi Zodiaka był niezwykle charakterystyczny. Atakował pary w samochodzie, wysyłał szyfrowane listy do gazet, podpisywał je symbolem. Detektywi mogli połączyć jego przypadki dzięki dokładnej analizie jego schematów i komunikatów. Bonnie i Clyde, złodzieje na autostradzie. Ich modus operandi był bardziej akcyjny. Szybkie napady, ucieczka samochodem, przemyślane planowanie tras. Modus operandi pomagał im przetrwać lata, ale też w końcu doprowadził do ich zdemaskowania. Policja przewidziała ich trasy na podstawie powtarzalnych schematów napadów. Ciekawostka. Modus operandi nie zawsze jest brutalny. Czasem jest kreatywny, zabawny lub wręcz niezwykły. Na przykład złodziej w Londynie, który włamywał się wyłącznie do domów, gdzie wieszano w oknie różowe firanki. Policja połączyła jego włamania właśnie dzięki temu nietypowemu schematowi. Nie zawsze modus operandi są brutalne czy oczywiste. Niektóre są wręcz dziwaczne, kreatywne albo szokująco przemyślane, nietypowe preferencje. Jak na przykład włamywacz w Londynie, o którym przed chwilą wspomniałem. Zabawne schematy są przypadki złodziei, którzy zawsze zostawiali mały przedmiot jako znaczek swojego włamania. Niby drobiazg, ale powtarzalny schemat pozwalał śledczym łączyć sprawy.
Ewolucja modus operandi. Przestępcy czasem zmieniają swój modus operandi, żeby uniknąć schwytania. To jak gra w kotka i myszkę. Policja śledzi wzorce, a przestępca próbuje je omijać. Dlatego detektywi muszą patrzeć nie tylko na konkretne działania, ale na strukturę i logikę zachowania. Ciekawostka, niektóre modus operandi są wręcz artystyczne w swoim okrucieństwie. Seryjni przestępcy czasem tworzą własny rytuał, kolejność działań, sposób załatwiania ofiary, przedmioty na miejscu zbrodni. Wszystko to staje się elementem schematu, który pozwala ich tropić. Teraz ważne pytanie, jak modus operandi pomaga w codziennej pracy policji? Dla policji, profilerów modus operandi to nie tylko teoria, bo to praktyczne narzędzie w każdym śledztwie. Powtarzalne schematy pozwalają stwierdzić policji, że różne przestępstwa to dzieło tej samej osoby. Jeśli znasz modus operandi sprawcy, możesz próbować przewidzieć, gdzie uderzy następnym razem. Psychologowie mogą na podstawie modus operandi określić cechy osobowości, umiejętności, doświadczenie i nawet możliwą grupę wiekową przestępcy. Wiedza o modus operandi pomaga też w profilaktyce. Na przykład jeśli wiadomo, że złodziej celuje w parterowe mieszkania w określonym rejonie, mieszkańcy mogą zwiększyć bezpieczeństwo. Przykład. W sprawach seryjnych morderców lub napadów modus operandi pozwalał wytypować kolejny potencjalny cel, ustawić pułapkę lub zwiększyć patrole w miejscach ryzykownych. Detektywi analizują nie tylko to, co zostało skradzione czy uszkodzone, ale jak przestępca działał krok po kroku, co daje przewagę nad kimś, kto działa w chaosie. Modus operandi nie jest tylko terminem dla detektywów i profilerów. To okno do umysłu przestępcy, narzędzie, które pozwala zrozumieć, przewidzieć i powiązać jego działania. To dzięki modus operandi śledczy są w stanie połączyć pozornie przypadkowe zdarzenia. Dla zwykłego człowieka modus operandi może być fascynującym sposobem patrzenia na świat. Każdy schemat, każdy powtarzalny wzorzec mówi coś o zachowaniu ludzi. Oczywiście w prawdziwym życiu raczej nie ścigamy seryjnych przestępców, ale umiejętność zauważania schematów przydaje się wszędzie. Od oszustów internetowych przez nieuczciwe oferty, aż po drobne manipulacje w pracy czy w relacjach międzyludzkich. Historia przestępczości uczy nas, że nawet najbardziej przebiegły przestępca zostawia ślad. W swoim sposobie działania, w powtarzalnych nawykach, czynach, których dokonał. Modus operandi to właśnie te ślady. A patrząc na nie uważnie, możemy nie tylko rozwiązać kryminalne zagadki, ale też lepiej zrozumieć ludzkie zachowanie. Na koniec warto pamiętać jedną bardzo ważną rzecz. Modus operandi się zmienia, sygnatur zostaje. Ale oba mówią coś istotnego o człowieku stojącym za czynem. Dlatego analizowanie schematów to nie tylko praca śledczego. To też lekcja obserwacji, przewidywania i zrozumienia ludzkiej natury. Dziękuję za wysłuchanie.